1 października w Chorzowie na ulicy Powstańców 1 otwarto biuro poselskie pani Moniki Rosy.
Wiele, wiele miast przyjeżdża do nas, wiele takich instytucji działających czy osób w różnych zakresach i przyjeżdżają i właśnie te wzorce czerpią z naszego miasta. Cieszy nas, że tak jest. Ale to dzięki naszym mieszkańcom, bo to tak naprawdę nie politycy, to mieszkańcy wymuszają tak jakby na nas politykach działania.
Chcą działać.
My
I dobrze wybrali, i dobrze wybrali. W Chorzowie.
dziękujemy.
No.
My tak naprawdę staramy się dać wędkę ludziom, a resztę mają sobie sami łapać te rybki.
Współpracy i mam nadzieję, że biuro będzie miejscem otwartym i będziemy dobrze działać na rzecz miasta, mieszkańców. Bartek będzie miał regularne dyżury, ja trochę mniej regularne.
Ale będziesz gościć tutaj na pewno, więc raz w tygodniu na pewno w czwartek między 15 a 17 będzie biuro otwarte, więc będzie można przyjść z jakąś sprawą, czy sprawą miasta, czy sprawą do pani poseł.
Jak najbardziej.
Zawsze będziemy tutaj otwarci i chętnie wszystkich przyjmiemy. Także jak pani poseł będzie, będziemy też komunikować na pewno w mediach, że w tym dniu będzie tutaj osobiście pani poseł, jeżeli ktoś będzie chciał osobiście tutaj porozmawiać.